Will somebody please cue that bird?
Samurai Pizza Cats.
Oh yeah!
Who do you call when you want some pepperoni?
Samurai Pizza Cats.
Right on!
They're stamping out crime, and you know that ain't baloney. They're Speedy Cerviche, he's the leader of the bunch.
That's right.
A heck of a fighter, makes a heck of a lunch. And little Polyester, who's never afraid of going into battle when the bad guys invade. Here's Guido Anchovy, a wild romantic rover. This cat gets down, down with a love hangover.
Here come the Pizza Cats.
They're so bad, they've got more fur than any turtle ever had.
They're stronger than old cheese.
<laughs> Stronger than old cheese.
They're stronger than dirt.
Stronger than dirt.
You step on their tail, and you're gonna get hurt.
Not on my tail. Don't hurt me.
Samurai Pizza Cats.
They're fighting crime all over town.
Three, two, one. Pizza Cats are on the run.
The Big Cheese is the villain who's lower than low. It's a rotten shame he lives in Little Tokyo. We've got a nasty bad bird and some nasty ninja crows. As soon as someone finds the script, we might begin the show. Sit right back, kick up your feet, and turn the sound up high. And if you want the full effect, go eat a piece of pie. <laughs>
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Dragon osiemdziesiąt osiem. Zapraszam na film z cyklu Sentymentalnie przez gry. Powróciłem do nagrywania, oczywiście mam nadzieję, że będę wrzucał te filmiki dosyć często i nie zrobię już sobie takiej długiej przerwy. A więc dzisiaj zagramy w grę, która wyszła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym na Famicona. I, y, grałem oczywiście w tą grę na podróbce Famicona, czyli na Pegasusie. Samurai the Pizza Cats. Mamy tutaj do wyboru trzy postaci. Japońska, y, nazwa Yantaro, Purun i Sukashi. Yantaro, czyli po angielsku Speedy Sernici, Purun Polyester i Sukashi, czyli Guido Anchovy. Bronimy w tej grze małego Tokio przed atakami, y, wielkiego sera, Big Cheese.
No cóż, mnie bynajmniej ta gra wciągnęła na długie dnie. Wtedy to jeszcze były czasy, gdzie tak naprawdę nie chodziło nam o jakąś dobrą grafikę, dobrą akcję. Gra po prostu wciągała. Grało się długie dnie i bynajmniej jak dla mnie ten czas nie był zmarnowany. Zapraszam do obejrzenia krótkiego gameplayu z tej gry. Mam nadzieję, że powrócą do Was miłe wspomnienia i będzie się Wam tą, y, ten krótki gameplay oglądało tak bardzo dobrze, jak mi się w tą grę grało ponownie. Zapraszam. W każdym dowolnym momencie gry oczywiście możemy wezwać zespół ratowniczy, który pomoże nam w przejściu niektórych trudnych, nie do pokonania przez naszą główną postać elementów y, krajobrazu, elementów planszy. W skład takiego zespołu wchodzi generał Cotton, który ma oczywiście moc y, rozwalania skał, Mruczek, który potrafi kopać w ziemi, kopać tunele, pomoże nam przewiercić się oczywiście przez skały, Batkota, który potrafi latać i Splitskota, który potrafi pływać w przeciwieństwie do innych.
Mam nadzieję, że mój filmik z cyklu Sentymentalnie przez gry na Pegasusa podobał się Wam i przypomniało Wam się, jak to kiedyś fajnie się grało w takie gry. I oczywiście ta konkretna gra, która według mnie w tamtych czasach, jak nawet teraz na emulatorach N E S-a, jest godna zagrania. Będę się już z Wami żegnał, jednocześnie chcąc przypomnieć, abyście przyglądali się moim filmom, w których możecie wyłapać elementy konkursu, o którego zasadach powiem już niedługo. To trzymajcie się, do następnego razu, pa!